Kwiatki moje kochane, w kolejnym moim filmiku. Dzisiaj będzie to haul z Primarku. Byłam dzisiaj, ale powiem Wam, że był bardzo, bardzo przebrany cały asortyment. Mało rzeczy było dla mnie, które mnie się podobały osobiście. Natomiast dla dzieci też nie wszystko było to, co chciałam. No ale co tam wybrałam, to wybrałam i Wam dzisiaj przedstawię. Także jeżeli taka tematyka <laughs> Was chociaż troszeczkę interesuje, to serdecznie zapraszam do oglądania, a później, jeżeli możecie, to napiszcie jakiś fajny komentarz, zostawcie lajka i zasubskrybujcie oczywiście mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. Także kochani, zaczynamy. Pierwsza siateczka, ta najmniejsza jest dla mnie. Ja tam dużo rzeczy nie kupiłam. Nastawiłam się, żeby kupić majtki, skarpetki, bo ja tak naprawdę lubię najbardziej skarpety z Primarka. One są tanie, a w miarę w dobrej, wiecie, mają dobry materiał. Ten stopy się nie pocą tak bardzo, jak wiecie, jak kupuję nieraz w innych sklepach. Jak ostatnio kupiłam w Pepco, no nie do końca mi się sprawdziły. Także jak najbardziej lubię skarpety z Primarka. I jeszcze jak mają tutaj napisane workout, zobaczcie kochani. I kupiłam 5 par, 5 par, tak piszę, 5 par, dwie pary białe, dwie pary szare, takie stópki sobie kupiłam. I dwie pary czarne za 2,5 funta. Zobaczcie kochani, za 2,5 funta. Także tak. Następną rzeczą, jaką kupiłam, to następne skarpetki. Też z tej samej, można powiedzieć, wersji workout. One są takie, wiecie, do butów biegówek. Fajnie ta stopa oddycha, bardzo komfortowe. No i pisze 100% cotton, patrzcie tutaj, widzicie? Tym niebieskim drukiem napisane. I 5 par za 2,5 funta. Także super, super. Stópki muszę mieć. Wiecie, najlepiej wiosną i latem chodzi mi się w stópkach, kochani. Oprócz tego jeszcze, co ja tam kupiłam? Czekajcie. Jeszcze kupiłam 5 par. 5 par tutaj jest tak, 5 par Cotton Rich, też taka bogatsza bawełna. Czarne, zwykłe skarpetki, bo jeszcze mamy chłodno, więc muszą być jakieś skarpetki za kostkę i naprawdę cena jest super, bo jest tylko funt 80, moi drodzy. Także zarąbiste. Jestem bardzo zadowolona, muszę Wam powiedzieć. Tak, kochani?
Tak, i teraz majtusie. Majteczek też za dużo nie kupowałam. Wiecie, teraz, tak, majteczki kupiłam, tak, panty.
Majtki.
W ciąży jednak się poszerzam tu i tam, brzuszek rośnie, to muszę mieć trochę większy rozmiar, bo już mnie te tutaj uciskają, więc kupiłam sobie taki trzypak, już Wam pokazuję.
Trzypak.
Trzypak, tak, tak. Różowe, żółte i taki ładny kolor kaki, czy nie wiem jak to nazwać, zielony,
Zielony.
taki morski. No akurat to są takie koronkowe. Powiem Wam, że już było...
Kolonkowe.
Tak, ale możesz nie przedrzeźniać mamy? Był mały wybór. Wszystko przebrane. Dosłownie, no ludzie tak uwielbiają Primark. Jak tylko Primark się otworzył, to po prostu szok. Ludzie kolejkami stoją. Najwięcej to chyba właśnie do Primarku ludzi stoi. Bardzo lubię z tej firmy Secret Possessions. Zobaczcie. Possessions, tak. I za 5 funtów te trzy pary. Także jestem bardzo, bardzo zadowolona. I ja powiem Wam szczerze, nie lubię stringów. Stringi to tylko jeżeli mój misiek chciałby mnie widzieć w stringach, no to wtedy, czy tam w jakichś super wyciętych figach, czy jakieś tam brazylijskie kształty, to tam sobie takie majteczki ubiorę, ale ogólnie ja lubię jakieś wersje sportowe, takie, które okalają mi tyłek, może nie takie babcine, ale wiecie, takie, no żeby mi chociaż trochę tą pupę kryły. Tak na co dzień, wiadomo, jak gdzieś tam dla faceta się ubieracie, to co innego. I zobaczcie, i tutaj takie fajne, teraz dopiero zauważyłam.
Zjadłem tyle.
Super, to czekaj jeszcze chwilkę. Zaraz Ci pokażę, jakie Tobie rzeczy kupiłam. Następne majteczki to takie, trzypak. Fajne printy mają i zobaczcie, co z tyłu mają. Widzicie ten szew po środku? Ten szew sprawia, że wasze pośladki są bardziej podniesione i bardziej, można powiedzieć, podkreślone. Ten szew właśnie. Nie wiem, czy teraz zauważyłyście, gdzieś tam na tych Instagramach są takie getry, które, te leginsy, aha, Oskarek, przestań, w których ta pupa się wydaje taka, wiecie, taka okrągła, taka jakby po botoksie, taka super wyćwiczona, ale to są takie triki właśnie, że przez środek takich leginsów czy takich majtek idzie taka linia. Ja nigdy czegoś takiego nie miałam, aż z chęcią zobaczę. Także takie jednokolorowe i ten print mi się bardzo, bardzo podoba. Także super, super, moi drodzy. I ostatnią rzeczą, czy przedostatnią? Przedostatnią. Chciałam kupić dres, był przepiękny dres, moi drodzy, naprawdę super, ale nie było mojego rozmiaru. To był dres Bluza bawełniana, super bawełnę miała i do tego spodnie w kolorze takim, taki jasny seledynek, taki delikatny seledyn. Też były też w takich kolorach baby blue, też piękny i super materiał, ale nie było na mnie rozmiaru. Także pojadę za 2 miesiące, bo Misiek mówi, wiesz co, chodź przyjedziemy jeszcze za 2 miesiące, nie ma sensu, żebyś teraz za dużo sukienek kupowała małej, ona tak szybko wyrasta, więc jeszcze nie ma lata, jeszcze nie ma tak naprawdę prawdziwej wiosny, to wstrzymajmy się ten miesiąc czy dwa i pojedziemy jeszcze raz. No to tak posłuchałam go dzisiaj. I kupiłam sobie tylko taką bluzę, która mi się bardzo, bardzo, bardzo spodobała. Bluz nigdy za wiele, muszę Wam powiedzieć. I kolor mi się spodobał, i print, i materiał przede wszystkim. Także spoko, zobaczcie, tak wygląda bluza. To jest 12. Bardzo, bardzo ładny kolorek. I ona kosztowała, moi drodzy, tylko, kochani, tylko 5 funtów kosztowała. Tylko 5 funtów. Także spoko luzik. Dobra. I teraz zaczynamy ciuszki. Będzie to nie po kolei, moi drodzy. Wybaczcie, nie po kolei będzie. Będę wrzucała te rzeczy z powrotem, bo wszystko idzie tak czy tak do prania. Nie wiem, jak wy robicie, ale u mnie rzeczy idą od razu do prania. A, o jednej rzeczy zapomniałam. Zapomniałam Wam pokazać, które rzęsy uwielbiam. Takie kępki rzęs. One nie są takie zwykłe kępki, tylko jak gdyby kępka w kępce. Jakby 3 kępki sklejone razem. I bardzo lubię od spodu sobie przyklejać te rzęsy. One mają taki fajny, naturalny, nadają taki naturalny kształt, taki koci dla oka. Także zobaczcie, bardzo, bardzo lubię. Nie było za dużo tych rzęs. Wzięłam 2 paczki po funcie, a naprawdę tam w którymś filmiku, nie wiem, z 30 filmów, 40 filmów wstecz robiłam, przyklejałam sobie te rzęsy. Bardzo fajny efekt. Także tak, kochani, taki efekt lubię. Pokażę Wam może przy najbliższym makijażu. Zobaczę. Jutro w ogóle moja córcia ma urodzinki, także cieszę się bardzo. I postanowiłam, że może zrobię jakiś get ready with me. Będę na przykład tam szykowała się, jakiś makijaż sobie zrobię, jakiś ubiór dobiorę. Wiecie, to nie jest wesele, więc nie ma jakiegoś tam szykowania, ale no, chciałabym fajnie wyglądać, a nie taka, wiecie, nieumalowana, nieobrobiona.
No i jutro baloniki, te sprawy, torcik. Koleżanka przyjdzie też ze swoją córeczką najprawdopodobniej i najbliższa rodzina tylko, więc tak. Dobra, dla mojej córeczki kupiłam leginsy za 3,80. Prawie 4 funty. Za takie geterki bawełniane Cotton Rich. Uwielbiam te leginsy. To jest dwupak, także takie cytrynowe, super. Niecałe 4 funty, to na polskie jest jakieś tam, nie wiem, 16, czekajcie, coś około 20 zł. Także tak. Moje dzieci wariują. Wiedzą, że jutro urodziny i po prostu wariacje odchodzą. I następny dwupak, też za prawie 4 funty. Zobaczcie, takie też bardzo ładne kwiatuszki, mają ładne kolorki i też świetna bawełna. Naprawdę bawełna jest super. Tak, kochani. Dobra, tu już to już mam. Dobra, co ja jeszcze tej małej kupiłam? Dobra, no to nic, nie po kolei będzie, kochani. Jednemu synowi kupiłam taką koszulkę, taki t-shirt za 2,30. Zobaczcie, kochani, za 2,30. Zobaczcie. Tak, taka bluzeczka. Super. Momencik, muszę ich uspokoić. Ok, moi drodzy. Następna bluzeczka, następny t-shirt kosztował też 2,30 i kochani, taki print. I zobaczcie, 2,30. To jest dlatego prawie ośmiolatka, bo on będzie miał niedługo też urodziny. Bardzo lubię takie. Ok, następna rzecz. Następny t-shirt. T-shirtów kupiłam więcej. Funt 80. Taki print. A bardziej mi to, wiecie, przypomina jakąś tam marihuanę. No, także tak. Fajny print, taki letni. Okej. Zwykłych takich dresowych spodni z bardzo, bardzo dobrej bawełny też im kupiłam, bo nieraz do szkoły potrzebują, czy nawet koło domu. One są wygodne, najwygodniejsze w porównaniu z jeansami, wiecie, o co chodzi. Mają kieszonki, fajne są. I za 3,5 funta kupiłam różne kolory.
Bo w nich najczęściej chodzą i po prostu są zadowoleni, bo to są bardzo wygodne spodenki. Za 3,5 funta. Takie granatowe spodnie dresowe. Chciałam do tego bluzy, ale nie było, już było przebrane, bo tutaj nie jest tak, że w komplecie macie, tylko osobno bluzy, osobno spodnie i po prostu nieraz jest tak, że bluzy wykupią, a spodnie zostawiam. Wiecie, o co chodzi, albo na odwrót. Dobra. I następna rzecz, już Wam powiem. A jeszcze jedną paczkę skarpet sobie kupiłam, tych za funt 80. Skarpet nigdy za wiele. Dobra. Ok. I teraz następne rzeczy. Poczekajcie chwilkę. Mam nadzieję, że ten film nie będzie za długi. Taki kolor dresików też kupiłam, tak? Też za 3,5 funta. Tak jak mówię, świetna bawełna. Świetna bawełenka, kochani. I to jest taki kolor, taki wiśniowy, taki bordowy. Fajny kolorek. Jednemu synowi taką bluzę kupiłam za 4 funty. Taką. Mówię Wam, że już było wszystko przebrane. Nie miałam zbytnio wyboru. Tak. Takie bluzy kupiłam dwie. Bo tak jak mówię, nie było wyboru, ale żeby miał na zmianę. Jak jedną zniszczy, to będzie miał drugą, wiecie. Czy nawet koło domu pochodzić. Także za 4 funty, moi drodzy. Następny t-shirt za funt 80, zobaczcie. Takie dinozaury. Teraz są bardzo modne dinozaury. Wszystko, co jest związane z dinozaurami. W tym sezonie tak jest, kochani. Następna koszulka, też za funt 80, z takim printem. Future. Fajna. No, taka. Spodnie dresowe takie kupiłam też. Oni bardzo, bardzo lubią te spodnie dresowe. Takie właśnie, te kosztowały akurat 5,5 funta, bo to jest dla starszego. Na starsze dzieci więcej trzeba zapłacić. Także, no, jak to się nazywa ten print? Zabijcie mnie, teraz mi wypadło z głowy. Nie panterka, tylko piszcie mi w komentarzach, bo mi wyleciało z głowy. I dla drugiego syna też granatowe, takie Za 4 funty. Za 4 funty. Moro, moro, teraz mi się dopiero przypomniało. Jedne granatowe z takimi liniami. To one też kosztowały, 5,5 funta. 5,5 funta, dlatego że to jest na tego starszego. To są droższe. I długa siateczka. Dla jednego udało mi się dobrać bluzę do tych spodni, a dla drugiego niestety, to jest bluza z kapturem, dla drugiego niestety już nie było rozmiaru. I za to dałam 5 funciaków. 5 funtów. Tak, kochani. Ojejku, ile jeszcze tych rzeczy jest. Muszę się streszczać. Ok, to dla małej, to dla małej. O, dobra. Następny t-shirt za funt 80. Też z dinozaurami, ale taki żółty, musztardowy kolorek. Bardzo ładny. Funt 30 ta bluzeczka. Taki print. Też z dinozaurem, jak widzicie. Kurde, jaka mania jest teraz na dinozaury. Szok. Los Angeles, taki też dla jednego z synów, taka typowo letnia, typowo na holiday'a bluzeczka. Lubię takie, jak mają właśnie na drugi jakieś tam Los Angeles. Widzicie, i druga taka sama bluza dla tego syna, bo mówię, mały był wybór, to po prostu kupiłam. Dla tego starszego freestyle i ona kosztowała też funt 80. Bardzo dobra bawełenka. I obojgu kupiłam takie bezrękawniki, kochani, zobaczcie, aloha, hawajskie, jakieś klimaty, za funt 80 za sztukę. Także takie bezrękawniki oni jeszcze mają z tamtego roku i w ogóle niezniszczone. W tym roku nie jedziemy nigdzie na holiday'a, może gdzieś tu wyskoczymy na wycieczkę, ale kupiłam, bo na pewno się jeszcze przyda. I to jest dla chłopca, nie dla dziewczynki. Co prawda wygląda może to jak dla dziewczynki, ale to jest dla chłopaka. Taki print. Funt 80. Też taka typowo letnia. Funt 30. Taka. Też fajna. Bardzo fajny materiał ma.
Za funt 80 taka game. Oni bardzo, bardzo lubią wszystko, co jest, wiecie, z napisami games, czy jakieś tam a la PlayStation, czy jakieś tam Xboxy itd. To oni bardzo lubią takie. Dobra. Następny t-shirt, kochani, to jest taki. Biała. Rzadko kiedy kupuję białe bluzeczki, bo one szybciej szarzeją i trzeba potem kombinować. Białe do białych oczywiście zawsze biorę w praniu, ale chłopcy brudzą bardzo. No ale taką jedną im kupiłam. Tak, następna. Następna za funta była z przeceny. Taka z długim rękawkiem. Jeden z synów już ma taki print, taki kolor. W tamtym roku kupiłam, czy jakoś, nie wiem, ostatnio jak zimą byłam, to była taka bluzeczka, to kupiłam. Dobra. No i dla drugiego też takie spodenki, ale niestety nie było już bluzy do tego. Ale zawsze można dobrać do tego czy szarą, czy czarną, wiecie. To nie ma problemu. I teraz dla malutkiej tak szybciutko. Może zacznę od tego fajnego kompleciku. Ta bluzeczka może nie jest jakaś super. Bluzeczka jest taka zwykła, ale ma takie słodziutkie rękawki. Zobaczcie, takie falbanki. I do tego, moi drodzy, są takie piękne ogrodniczki. Zobaczcie, jakie mają wstawki tutaj, koroneczki. Zobaczcie, jakie super. Widzicie? Zarąbiste i piękny, jasny jeans. Takie ogrodniczki. Na razie to kupiłam, a sukieneczki kupię za ten miesiąc czy dwa, jak już będzie cieplej. I to kosztowało 9 funtów. 9 funtów. Także fajny komplecik. No, do tego oczywiście można dobierać różne bluzeczki. Kupiłam jej takie spodenki. Mówię spodenki, to jej mogę kupić na lato takie spodeneczki. Zobaczcie, kochani, z bawełenki, bardzo fajna bawełna, skóra fajnie oddycha. Funt 30. Taki bezrękawnik jej kupiłam. Za funt 30, kochani, za funt 30. Taka bluzeczka, przepiękna, przepiękne kolorki. Mojej niuni będzie bardzo ładnie w takich kolorach. Ja też jak byłam mała, to mi było dobrze w takich kolorach. Zresztą do tej pory jest mi dobrze w takich kolorach. Dobra, następna bluzeczka dla niuni taka. Funt 30, kochani, funt 30.
Następna bluzeczka taka, też bardzo ładna. Super na lato, soczyste owoce. Wszystko jest tutaj na tym rysuneczku, co się kojarzy z latem. Słodziaki dosłownie. Dobra. I następny dwupak, moi drodzy, za 3 funty. Takie oto, jak to się nazywa? Leginsy. Leginsy. Jedne takie, a drugie takie. Też piękne tutaj mają te flamingi. Także super zakup. Tu jeszcze mi się koszulka jednego z synów zapodziała. Też bardzo ładna i ładny kolor ma. Funt 80, zobaczcie. Bronx Original. Funt 80, ładna. Ta mi się bardzo podoba. Blondynom szczególnie jest ładnie w czerwonym kolorze. I za funt 30 dla malutkiej jeszcze taka bluzeczka Mommy and Me. Bardzo mi się spodobała. I kochani, ostatnia już rzecz, ostatnia. Ojejku, tam ci jak się śmieją, jeden drugiego gilgocze. Za funt 30 taka oto bluzeczka, t-shirt za funt 30. Zobaczcie, kochani, jaka śliczna, piękny kolor. Także to by było w sumie dzisiaj na tyle. Mam nadzieję, że zakupy Wam się spodobały, ale powiem Wam, że świetny był ten dres. Jeszcze postaram się wstawić Wam torebki, bo udało mi się nagrać, jakie tam torebki były teraz, jakie są w modzie. Nie wiem, czy nie będzie za długi ten film, więc jak nie teraz, to może w następnym filmie Wam po prostu taką wstawkę zrobię. Ale na razie póki co mam nadzieję, że Wam się film spodobał. Zasubskrybujcie mój kanał, komentujcie, lajkujcie. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia w kolejnym filmie, a będzie to najprawdopodobniej Get Ready With Me. Będę się szykować na urodzinki małej. Także pozdrawiam Was. Pa, pa!